Nagrywam. Yeah. Zajebista!
To jeszcze nie pora, zostań, choć jeszcze na chwilę.
Na Facebooku mogliście oglądać film, w którym Maniek Król Zająców niejednokrotnie wyzywał chłopaków z cyrkulatki. I ja chciałbym tylko dodać od siebie. Niestety firma Stihl zaoferowała mu w zamian za taką haniebną wypowiedź kilka marchewek oraz kosę spalinową, którą będzie mógł kosić trawę dla swoich towarzyszy zająców.
Bajerek, jak ja rozdawałem kobietom autografy na piersiach, to ciebie jeszcze kogut nosił, kurwa, na podwórku w kondonie. Także zamknij mordę, dobrze?
Ten punchline był oryginalny, zupełnie jak Sokolika Halówki.
Jestem piękny, kura, stop model. Podobno strzela se fotki jak fotoradar w Pierdiszowie Dolnym przy 50. Maciek Wojer nie jest lepszy. Podobno jak sprzedał telewizor w MediaMarkt, jak podłączyli w chałupie, jak pierdolnęło, to pół wsi, kurwa, prądu nie miało i telewizji. Witajcie, z tej strony Bosko i Zajce, prosto z Złotych Lasów. Chciałem wam powiedzieć, że to wczoraj był żart z tym SS Stihl zostaje w cyrkulacji, także spokojnie możecie. Także serdecznie tu zapraszam wszystkich fanów fanki na Szynajce. Tam rozgrywamy swój mecz o godzinie 10. Także wbijajcie, pozdro. A za mną ciągle chodzą fanki, które chcą ze mną sobie robić zdjęcia i proszą mnie ciągle o autografy. Także ciężkie życie mam dzisiaj, ciężkie bardzo. Jestem zawiedziony troszkę, shopping się nie udał, bo nic nie ma, kupa ciapatych, a teraz idę odebrać naszego trenera Sokolnika, bo przyjeżdża na zgrupowanie właśnie zaraz.
Cześć. Damian mówi, że mam wyjebane na wszystko, ale jadę grać, więc jedziemy grać, jedziemy na mecz. Dzisiaj pewnie przegramy.
Gaba poważny, a tu Wojtek, jego włosy, kurwa. Kury z trzy sprzedał rano na targu i mu tak trochę zeszły na bok. Mają nas na granicy jak uchodźców, kurwa. Wojtek, co ty się wypowiesz na ten temat? Trzyma...
Ja to pierdolę i mnie wszystko boli.
Niaci, krzyknijcie coś do kamery.
Właśnie masz tak biec, że masz tak śmiesznie, że...
No.
Już kurwa, co do jebnięcia.
I po meczu wracają. Coś się czepił.
Się przyjęło z samego rana.
No. Rozróby jakieś na miejscu.
Esto no me gusta. Esto no me gusta.
Dzień dobry, przedstawiam Państwu nowego trenera Cyrkulatki, Magda Hurki-Hurkała. Przedstaw się.
Witam serdecznie.
Siemano, siemano. To taka pogoda, no to rewelacja. Potro boski zajcew. Był gol, był. Do mnie dzwonił rano Michał Probierz i trochę chciał mi się wyżalić za te wczoraj incydenty, co odwalał po meczu Jagiellonii z Podbeskidziem, także do SS Cyrkulatki też nieraz krzyczeli kibice: ty chuju, dałem dla ciebie dwa worki pszenicy i kilo kartofli, czego nie chcesz grać? Także wiecie, u nas też są takie sytuacje.
S.